Zwar mögen die Rabbiner behaupten,
Co prawda rabini twierdzą, że trzymają się Tory, jednak prawda jest taka, że nigdy nie trzymali się przez Mojżesza spisanego prawa. Nawet nie próbują go przestrzegać.
was sie als Tora bezeichnen,
To, co nazywają Torą, to w rzeczywistości tradycje i ustne przekazy, obyczaje wymyślone tysiące lat po Mojżeszu przez żydowskich mędrców.
sehen Sie zum Beispiel
Proszę przypatrzeć się przedmowie bardzo znanego żydowsko-ortodoksyjnemu autorowi i znawcy prawa Chaim Shimel w jego książce Prawo ustne. Żydzi nigdy nie przestrzegali dosłownie Tory, ale obyczaje rabinów, wierząc, że Mojżesz na górze Synaj dostał jeszcze jedną Torę, tak zwaną Torę ustną.
auf dem Berg Sinai von Gott noch eine weitere Tora bekommen hat, das mündliche Gesetz.
Fakt ten nie powstrzymuje jednak wielu rabinów przed oskarżaniem nas, mesjanistycznych Żydów, że niby znieśliśmy Torę, kiedy oni jej przestrzegają.
Klagen gegen ihrer Behauptung, die Tora halten. Sehen Sie zum Beispiel die Worte von Rabbi Ravid. Es gibt keine neue Tora und wird niemals
Spójrzcie na słowa rabiego Rawid. Nie ma żadnej nowej Tory i nigdy nowej Tory nie będzie. Główną cechą Tory jest, że nie zna ona zniesienia, zmian lub dodatków. Nawet prorok nie ma uprawnień, aby odnawiać słowa Tory.
erneuern.
Że Tora się zmieniła, wierzą wyłącznie chrześcijanie, od których się zupełnie odróżniamy. Nam jest jasne, że nasza Tora nigdy się nie zmieni.
Uns ist klar, dass unsere Tora sich in Ewigkeit nie ändern wird.
Ciekawym jest wobec tego, jak on definiuje Talmud, jak nie jako dodatek.
Aber
Ale najwidoczniej rabi Rawid nie zna Starego Testamentu, a może nawet starych pism żydowskich mędrców.
vielleicht bei Tanach hat Gott nämlich
W Starym Testamencie bowiem Bóg faktycznie zniósł niektóre przykazania. Na przykład z trzeciej Mojżeszowej pochodzące przykazania przy pustynnej wędrówce zostało zmienione w piątej Mojżeszowej, aby pasowało do osiadłego trybu życia w ziemi Kanaanu.
Leben im Land Kanaan passten. Im dritten Buch Mose 17
W trzeciej Mojżeszowej 17 zostało ustanowione, że zwierzęta ubijane do spożycia najpierw muszą być przyprowadzone do przybytku, co Izraelitów miało uchronić przed ofiarowaniem bożkom. Ale w piątej Mojżeszowej jest ten nakaz zniesiony i dozwolony jest ubój w domu, ponieważ przybytek czasami znajdował się bardzo daleko.
weil der Weg zum zentralen Heiligtum manchmal sehr weit war. Also gab es in der Tora durchaus Veränderungen, Aufhebungen.
Więc w Torze faktycznie znajdujemy zmiany, zniesienia i dodatki.
Der Liste der
Kto studiuje listę przykazań Tory, które powinny być przestrzegane, odkryje, że prawie połowę z tego dziś nie da się przestrzegać, ponieważ większość z nich zajmuje się sprawami, które dzisiaj nie są aktualne.
Heiligtum, Stiftshütte, Tempel,
Do tego należy na przykład przybytek, świątynia, kapłaństwo, królestwo, ofiary całopalne i ofiary za grzech.
zum Beispiel
Dotyczy to również specyficznych sytuacji, jak życie na pustyni, trąd, ustawy dotyczące plemion, niewolników i tym podobnych.
noch ein paar wenige Gebote, die wir erfüllen können.
Pozostaje niewiele przykazań, których możemy przestrzegać. Przykład. Kto w szabat rozpala ogień, musi być ukamieniowany. Ale nie widziałem jeszcze rabina albo ortodoksyjnego, który sekularnych ludzi by ukamieniował, bo przekroczył szabat. Ta sytuacja stawia nas przed pewien problem, ponieważ w trzeciej Mojżeszowej 19:37 Bóg mówi:
Und so sollt ihr all
Będziecie więc przestrzegać wszystkich moich ustaw i wszystkich moich praw i będziecie je wykonywać. Ja jestem Pan.
nicht was
Nie jaką część, nie co nam jest akurat możliwe, nie co nam akurat jest przyjemne albo co nam pasuje, ale wszystko.
hinzu und sagen, wer ein einziges
W Derech Erec Soat 8 mędrcy się z tym zgadzają i mówią: kto jedno jedyne słowo Tory znosi, jest winny śmierci. W Midraszu Tomer Devorah rabiego Moshe Cordovero pisze: jeśli ktoś jest zupełnie sprawiedliwy, a popełni tylko jedno przekroczenie, to w oczach Boga jest kimś, kto spalił całą Torę. Mędrcy odkryli fakt, że jest to niemożliwe przestrzegać całej Tory. Zaczęli więc się wspomagać nowym, kreatywnym rozwiązaniem. Wymyślili nową Torę, którą nazywają prawem ustnym.
Gebote fest,
W niej sami ustanawiają przykazania, a Boga zostawiają na zewnątrz. I to jest dokładnie tym, czego rabini w ortodoksyjnych wyższych szkołach studiują i nauczają.
genau das lehren.
Przez nich nowo wykreowaną Torę, ustne prawo, a nie Stary Testament. Poważnie, na całym świecie nie znajdziecie szkoły prawa, w której studiuje się Torę Starego Testamentu. Może nazywają to, czego się uczą Torą, ale Tory Starego Testamentu w rzeczywistości w ogóle nie dotykają.
Lernte als Tora, aber die Tora im Tanach rühren sie in Wirklichkeit gar nicht an. Wenn
Kiedy rabini mówią o prawie Mojżesza albo o przykazaniach Tory, nie mają na myśli Tory, którą ma na myśli przeciętny Izraelczyk, pierwsza Mojżeszowa, druga Mojżeszowa, trzecia Mojżeszowa, czwarta Mojżeszowa i piąta Mojżeszowa. Ich zdaniem Tora Starego Testamentu jest co najwyżej jeszcze ważna dla małych dzieci.
mit Mühe und Not noch relevant für kleine Kinder.
Zobaczcie, co pisze w traktacie Awot 5. W wieku 5 lat Pismo Święte, w wieku 10 lat Miszna, w wieku 13 lat obowiązek przestrzegania przykazań, w wieku 15 lat Talmud.
Das heißt, ihre Ansicht
To znaczy, że ich zdaniem Tora jest czymś takim jak historyjki dla pięciolatków. W przeciwieństwie do tego mężczyźni mają iść za tym, co wymyślili żydowscy mędrcy, czyli za Talmudem.
das sind
Może są to zaskakujące nowiny dla kogoś, kto nie jest obeznany w ortodoksyjnym świecie, ale w przeciwieństwie do współczesnych rabinów, żydowscy mędrcy nie ukrywają, że nawet nie próbowali przestrzegać Tory Starego Testamentu.
den modernen Das bekannten sie ganz offen.
Mówili o tym zupełnie otwarcie.
Wie aus Minhag
Przykład z Minchat Eliyahu, rozdział 2. Ponieważ przekroczyliśmy całą Torę od A do Z, cały świat byłby godny zniszczenia. Ponieważ przekroczyliśmy całą Torę i ziemia pomimo to nie opustkowiała i nie stała się pustą, mówi werset, jeśli moje przymierze, widocznie nie o Torze, więc nie przekroczyli, ponieważ spisana Tora jest męskiego rodzaju i jeśli by przekroczyli również ustne prawo, które jest żeńskiego rodzaju, to zniszczyłbym cały świat.
wenn nicht des weiblichen Geschlechts ist, so hätte ich auch den Rest der Welt vernichtet. Einfach gesagt,
Podsumowując prostym językiem, z jednej strony przyznają żydowscy mędrcy, że jeszcze nigdy się nie udało narodowi izraelskiemu przestrzegać prawa mojżeszowego Starego Testamentu. Z drugiej strony są zdania, że nie przekraczamy ustnego prawa, bo jeśli byśmy je przekroczyli, to Bóg ich zdaniem już by ziemię zniszczył.
im Baba Metzia 33
W Baba Mecja 33 w babilońskim Talmudzie mędrcy mówią: kto się zajmuje Pismem Świętym, nie zdobywa żadnych zysków. Zajmując się Miszną, zdobywa pełną zapłatę, a zajmując się Gemarą, tu nie ma nic, czym można by się bardziej zasłużyć.
Worten behaupten,
Innymi słowy, żydowscy mędrcy uważają, że kto traci czas na studiowanie właściwego Pisma Świętego, czyli Starego Testamentu, nie ma z tego żadnego użytku.
nur wer Mischna und Gemara
Tylko ten, kto studiuje Misznę i Gemarę, tylko ten dostanie zapłatę i coś zyska.
die tatsächliche Tora bedeutet in ihren Augen überhaupt
Prawdziwa Tora nie ma w ich oczach żadnego znaczenia. Nie ma w niej nic, co by można było zyskać.
Jahrtausende später
Tylko to, co tysiąclecia później wymyślili, prawo ustne, jest w ich oczach ważne. Tak to można podsumować słowami rabiego Daniel Balas na stronie hidabrut.org.
Website .org zusammenfassen.
Der Heilige, gepriesen sei er, hat versprochen,
Święty, niech będzie pochwalony, obiecał, że Tora przez jego lud nie zostanie zapomniana.
er sich auch
I zaprawdę, kto się powołuje na mędrców, powołuje się w rzeczywistości na obietnicę Stworzyciela ziemi. A kto studiuje księgi Halachy, czyli przykazań talmudycznych, może ufać, że obietnice Tory na zawsze i w nieskończoność trwają.
kann darauf vertrauen,
Według rabiego Balas, aby być w przymierzu z Synaju, musimy przestrzegać również prawa ustnego, które oni, rabini, wykreowali.
unter dem das die Rabbiner erfunden haben. Verstehen Sie? Hier ist
Rozumiecie? Tu jest mowa o dwóch zupełnie różnych torach, o dwóch różnych prawach, ale oba nazywają się tak samo – prawo mojżeszowe. Jeśli jeszcze tego nie zrozumieliście, tu dobry przykład rabinistycznej próby, aby wam zupełnie pomieszać w głowach. Mamy tu ogłoszenie cytujące trzecią Mojżeszową 30, werset 3. Jeśli wypełniliście przykazanie Lulaw, tak rozpoznane będzie w narodach wasze zwycięstwo.
So wird dein
I zróbmy teraz mały eksperyment. Weźcie do ręki Stary Testament, który dostaliście w wojsku i otwórzcie trzecią Mojżeszową 30.
bekommen haben und schlagen Sie 3. Buch Mose 30 auf. Sie sind bestimmt
Zapewne jesteście zdziwieni odkryciem, że w trzeciej Mojżeszowej rozdziału 30 nie ma. I nie uda wam się znaleźć tego wersetu ani w trzeciej Mojżeszowej, ani w całym Starym Testamencie. Kto dokładnie sprawdzi, zauważy, że tu chodzi o rabinistyczną naukę, której nie ma w całym Starym Testamencie. Rabini sypią wam piach w oczy.
Die Rabbiner streuen ihnen Sand in die Augen. Bevor sie also uns
Zanim zaczną nas, mesjanistycznych Żydów, oskarżać o znoszenie prawa mojżeszowego, niech najpierw sami spojrzą w lustro. Albo jak to kiedyś pewien mądry człowiek sformułował, jeśli Mojżesz by dzisiaj odwiedził przez rabinów utworzony judaizm, nie dałby rady go jako takiego zidentyfikować.
identifizieren. Ehrlich gesagt taucht eine ähnliche Geschichte im babylonischen Talmud.
Szczerze mówiąc, podobna historia pojawia się w babilońskim Talmudzie Menachot 29:72. Opisany jest tam paradoks. Mojżesz, żyjący tysiące lat wcześniej, przychodzi do szkoły rabina Akiwa i w ogóle nie rozumie, czego tam nauczają. Ale kiedy uczniowie pytają rabiego Akiwa, gdzie on się uczył i czego naucza, odpowiada, że to prawo ustne, które dostał na górze Synaj od Mojżesza.
Mündliche Gesetz, das er auf dem Berg Sinai von Mose empfangen habe.
Rozumiecie? Mojżesz w ogóle nie rozumie, czego Rabi Akiwa tam naucza, pomimo to Rabi Akiwa twierdzi, że jest to prawo ustne, które otrzymał na górze Synaj od Mojżesza.
Rabbiner ihr empfangen haben.
Wniosek. W dzisiejszym judaizmie są dwie tory, dwa prawa. Jedna została spisana przez Mojżesza i nazwana jest prawem mojżeszowym. Druga tora to prawo mędrców i rabinów i ta również jest nazywana prawem mojżeszowym.
Rabbiner, und auch dafür wählten sie die Bezeichnung Gesetz Moses.
Dlaczego i co chcą w takim razie ukryć?
Was wollen sie damit wohl verbergen?